Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole zakrętarka udarowa, a jest to Graphite model pięćdziesiąt osiem G zero dwadzieścia cztery. Zapraszam. Zakochałem się w tej zakrętarce, co ja mam Wam po prostu więcej powiedzieć, a że jest dużo krótsza niż wszystkie pozostałe, które mam, b że jest lżejsza. E, ona nawet z tym ciężkim akumulatorem, czyli z sześcioamperogodzinnym, który mam w tej chwili w pełni naładowany tutaj, założony. I tak, słuchajcie, jest lżejsza niż inne moje zakrętarki. Do tego wszystkiego sama w sobie jest dosyć króciutka, co mi się też podoba, bo to jest tam piętnaście centymetrów, powiedzmy piętnaście i trzy mniej więcej, no to możemy przyjąć, że piętnaście i pół. Oczywiście co? Jest to zakrętarka z systemu Energy Plus, więc zasilana jest osiemnastowoltowym akumulatorem. Wyposażona jest w podświetlenie LEDowe, które uruchamia się w momencie, w którym naciśniemy spust, przełączenie w, w miejscu standardowym, natomiast ma trzy biegi. Trzy biegi do przodu i dwa biegi do tyłu. Trzy biegi do przodu, czyli osiemdziesiąt newtonów, sto dwadzieścia i dwieście. Tyle jesteśmy z niej w stanie maksymalnie wyciągnąć. Natomiast moment obrotowy na pierwszym biegu to od zera do tysiąca, na drugim od zera do tysiąca osiemset, na trzecim od zera do dwa tysiące siedemset. Natomiast częstotliwość udaru na pierwszym biegu to tysiąc czterysta, na drugim dwa tysiące pięćset, na trzecim trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt. Przepraszam, na drugim jest dwa tysiące pięćset dwadzieścia. Uchwyt standardowy jedna czwarta cala, czyli sześć przecinek trzydzieści pięć milimetra. Waga bez akumulatora nieduża, jeden przecinek jeden kilograma. Jest wyposażona w hamulec silnika, który powoduje, że urządzenie nam się bardzo szybko zatrzymuje. Tyle jeśli chodzi o parametry techniczne. Ja użytkuję ją od ładnych kilku miesięcy i powiem Wam, że jestem z niej naprawdę zadowolony. Mam tutaj parę rzeczy, parę wkręcików takich malutkich, naszykowanych, więc zaraz je Wam pokażę. Natomiast właśnie biegi do tyłu, bo jeśli chodzi o tył, wyposażone jest w dwa biegi i teraz mamy w ten sposób, że jeden bieg to jest taki, na którym mamy cały czas maksymalną moc, a drugi bieg, tak jak słyszeliście, jest taki, że na początku mamy maksymalną moc, a później on zwalnia ze względu na to, żebyśmy nie stracili na przykład nakrętki przy wykręcaniu. I słuchowo wygląda to w ten sposób.
Uważam, że rozwiązanie jest naprawdę fajne. Zapraszam Was teraz na unboxing, który był nakręcony już ładnych kilka miesięcy temu. A ja w tym czasie przygotowuję się do prezentacji jej w działaniu. Zapraszam. No to co? Unboxing. Otwieramy. I pierwsze, co się rzuca w oczy, instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi do zakrętarki, karta gwarancyjna, yy, i tutaj ogólne warunki bezpieczeństwa. I tyle. W środku mamy jeszcze sam nasz kluczyk, który swoje waży, ale nie jest ciężki. Mamy coś, co ma rzeszę swoich fanów, ale ja za tym nie przepadam. Czyli uchwyt do przykręcenia. Nie wiem dlaczego nigdy mnie to rozwiązanie nie jarało, może dlatego, że mało pracuję na drabinach. Więc w moim wypadku nie będzie to zamontowane. Na tym miejscu pewnie wyląduje bitmak po prostu. Tego się pozbywamy, otwieramy woreczek i naszym oczom ukazuje się nasza zakrętarka. Bierzemy sobie bateryjkę, mamy, mamy czwóreczkę w pełni naładowaną. No i co? Od czego zaczniemy? Nie ma się tutaj bardzo czego czepić. Jeśli chodzi o nadlewki, niedolewki, o jakieś takie tematy typowo wykończeniowe, to wszystko jest spasowane idealnie, tak jak być powinno. Gumowana jest tam, gdzie trzeba. I ma jedną z tych rzeczy, którą bardzo lubię, czyli blokadę środkową. Tak? Mamy trzy stany przełącznika tego, który jest tutaj pod spodem. Czyli wkręcanie, wykręcanie i środkowy stan, który nam nie pozwala wcisnąć spustu. Jest to moim zdaniem rewelacyjna sprawa ze względu na to, że wrzucicie ją do jakiejś skrzynki narzędziowej i w trakcie przesypywania się narzędzi na zakrętach ona się Wam sama nie uruchomi. I to jest naprawdę świetna sprawa. E, końcówka standardowa, odblokowywana z oświetleniem. I teraz mamy tak. Trzy stany, tak jak mówiłem wcześniej w opisie, czyli przy wkręcaniu mamy jeden, dwa i trzy. Tutaj mamy przełącznik.
I od tego jest uzależniona moc. Natomiast na wykręcaniu mamy dwa stany. I to o tym też już Wam wcześniej wspominałem. No i co tutaj jeszcze? Co ja jeszcze mógłbym takiego ciekawego na ten temat powiedzieć? Z dwóch stron miejsce do zamocowania, czy w zależności od tego, czy jesteście prawo czy leworęczni, miejsce do zamocowania tego uchwytu. Oświetlenie miejsca pracy dosyć wąskie, fajnie zabudowane. Jeśli będziecie trzymać zakrętarkę na wysokości waszej głowy, to to światło nie będzie wam razić, nie będzie was w oczy. No i poza tym jej budowa jest po prostu klasyczna. Tu nie za bardzo jest co więcej dodać. Bieg mam ustawiony na pierwszy. To jest sześć razy sto osiemdziesiąt. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Natomiast no to jest jedyneczka, tak? Wykręcamy. Więc tutaj sobie przełączam na ten bieg do wykręcania, może dla odmiany. Ten, który w całości jest pełny. Ups. Lepiej tego nie brać w rękę. Teraz będziemy mieli osiem razy sto pięćdziesiąt, więc przełączam się na dwójeczkę, żeby było po prostu zwyczajnie szybciej. To jest trzynasteczka.
No jeszcze kawałek. Ups, chyba trochę przegiąłem. No ale dobra, wykręcamy. Tą też zostawimy do ostygnięcia. Zmieniamy beleczkę. Dobra, mamy sześć razy trzysta dwadzieścia, więc ja przestawiam na trójeczkę tym razem, czyli na dwieście newtonów. I działamy. Mam nadzieję, że mi belka nie pęknie. I wyciągamy. No. Dobra, nie jest tak źle. Myślę, że trzysta czterdzieści to już tylko formalność. Może dla odmiany spróbuję w ten sposób. Od tych wstrząsów normalnie odjeżdża mi stojak. Okej, no to może spróbujemy jednak w tą stronę. I wykręcamy i może na tym wykręcaniu spróbujemy to drugie ustawienie.
Aż widać na zbliżeniu, jak ta, jak ten stojak odjeżdża.
No.
No i myślę, że w ramach testu, jak to działa w drewnie, to chyba tyle. Jedną z rzeczy, do których ja nie mogę się przyzwyczaić przy tym kluczu, a są to przyzwyczajenia z poprzedniego klucza niestety, to jest to, że nie nadążam za jego wykręcaniem. Czyli próbuję, nie mogę się jeszcze przestawić do tego, zwłaszcza przy długich wkrętach, żeby utrzymać jego tempo. I robię to bardzo często za szybko, przez co gubię po prostu śrubę, co nie jest zbyt fajne, jest kwestią przestawienia się, ale przy żółwim tempie jego poprzedników wcale się nie dziwię, że mam taki teraz problem. I jeszcze jedna rzecz. Wszyscy zapominamy o tym, że możemy takiego klucza używać również do prac montażowych związanych z blachą. Tutaj mam jakiegoś farmera. Niestety udarowe nasadki mam tylko takie wielkie. Po temacie. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Tutaj i przechodzi nam spokojnie na wylot. Tu mam jeszcze jednego z większym wiertłem. No i to może sobie spróbujemy <clears throat> nawet w ten sposób. Jak widać, bez najmniejszego problemu wykręcamy. Spróbujemy użyć tego trybu, czyli na początku większej siły, a później mniejszej. Teraz możecie zobaczyć, jak to działa. Tyle chyba. Nic dodać, nic ująć. Chciałbym wam teraz powiedzieć coś mądrego.
Ale generalnie myślę, że ona się obroniła sama. Ja mniej. E, tak jak mówiłem. Hmm. Niestety nie nadążam za nią przy wykręcaniu. I to jest jeszcze coś, czego się muszę nauczyć. Przy krótkich wkrętach, tam takich powiedzmy tam do dwustu milimetrów spoko, ale powyżej dwustu już mam problem z, naprawdę z nadążaniem. E, w sensie wydaje mi się czasami, że idzie szybciej niż, niż by się wydawało. Wykonanie jest super, nie ma tutaj żadnych nadlewek, niedolewek, żadnych innych historii, wszystko jest spasowane idealnie. E, on po tych naszych zabawach nagrzał się. E, I tu się nie ma co oszukiwać. Nagrzał się oczywiście, ale jak widzicie, mogę go złapać ręką, a jedyną rzeczą, którą zrobiłem, przerzucałem, zrobiłem ten test specjalnie w taki sposób, e, ten mikrotest powiedzmy, specjalnie w taki sposób, że e, jedno po drugim było kręcone to drewno. W międzyczasie jeszcze było tam robione wcześniej kilka e, innych wkręceń, następnie metal i tylko tyle, że zdążyłem zrzucić blachę i profil, który jeszcze widzicie, że stoi tutaj, i przejść od razu za kamerę. Jej temperatura już jest taka, że mogę swobodnie, bez żadnego problemu złapać. E, mechanizm udarowy ma to do, te, do siebie, że się nagrzewa, więc nie, jakby nie jest żadną tajemnicą, że te urządzenia robią się ciepłe w trakcie pracy, co nie zmienia faktu, że to stygnie bardzo szybko i ta temperatura nie jest bardzo wysoka. Ja nią jestem zachwycony. Ona zyskała w tej chwili status mojej ulubionej wkrętarki, znaczy mojego, mojej ulubionej zakrętarki. Natomiast e, niestety jestem na tyle przyzwyczajony do pracy dużo cięższymi rozwiązaniami, że praktycznie na stałe mam tutaj szóstkę, która waży swoje, żeby e, się przyzwyczaić. Jeśli biorę czwórkę i załaduję tutaj czwóreczkę, no to, to już ma wagę taką zabawkową, tak na dobrą sprawę. Co powoduje, że możemy się bardzo mocno pomylić co do jej możliwości. Ja jestem na tak, jak najbardziej. E, pieniądze, no bo to jest jakby ostatni temat, który jest do poruszenia. Jeśli chodzi o pieniądze, to jest dwieście sześćdziesiąt kilka złotych, e, w zależności od tego, w którym sklepie e, internetowym sobie to znajdziecie. E, dwieście sześćdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze pamiętam, w narzędzia kropka p l, <clears throat> które jest takim moim częściowo wyznacznikiem cen.
e, bo tam te ceny są najbardziej zbliżone do tych obowiązujących na rynku i jest to plus minus kilka złotych. Plus do tego możecie trafić bardzo dobrą promocję. Ja jestem na tak, natomiast musicie pamiętać, że za te dwieście sześćdziesiąt e, kilka złotych otrzymujecie tylko i wyłącznie zakrętarkę. Więc e, musicie myśleć bardzo mocno w tym wypadku o tym, w jaki akumulator będziecie ją chcieli doposażyć, co znacząco zwiększa koszty. E, drugim tematem jest to, że system Energy Plus jest rozbudowany na tyle dużo, że myślę, że jest bardzo fajną alternatywą dla głównego systemu w każdym z warsztatów. Ja tym produktem jestem zachwycony, pracuję nim od września i jest naprawdę mega. <clears throat> Dobra, kończę, słuchajcie, bo wy jeszcze dzisiaj musicie ten materiał zobaczyć. A ja oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media, na wszystkie grupy, linki do wszystkiego macie pod filmem, również na drugi kanał, e, który mam nadzieję ruszy niebawem z powrotem z kopyta. E, zapraszam Was oczywiście na vlogi, które gdzieś tam są od czasu do czasu, ale przede wszystkim na live'y, które są co niedzielę o dwudziestej, bo nie jestem w stanie odpowiadać na wszystkie pytania na bieżąco, więc tam zawsze jestem i zawsze możecie wrócić z jakimkolwiek pytaniem, które z jakiegoś powodu gdzieś tam zostało bez odpowiedzi. To co? Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!